No trzy, dwa, zero, teraz już się nie śpieszymy. Spokojnie mogę już wam wszystko nagrywać. Mam kolejne trzy minuty. No nie spokojnie, bo za trzy minuty już będzie czternaście, a ja o piętnaście muszę być całkiem, całkiem gotowa. Kurde, po tej Turcji mi się tak plątają te włosy, to jest tragedia. Nie no, co to jest? Co to ma być? Przepraszam bardzo. Nie wiem, czy mam jeszcze równy przedziałek. O, dopiero pięćdziesiąt dziewięć sekund, jak miło. Wait. Myję już zęby. I'm ready. Jeszcze tylko mgiełka Victoria's Secret miałam użyć z Sol de Janeiro, ale mi się zgubiła. Takie dwie mam, które już mi się nie podobają z Sol de Janeiro. Miałam jakąś tam trzecią. Tak, żeby chłopacy z klasy się mnie bali. <laughs> Ten perfum ma moc. Mam w sobie moc niezwykłą. Mogę użyć jej, gdy chcę. Dobra, ja już idę. To chyba mi autobus odjedzie. Dobra, jednak nie odjedzie, bo jest dziewiętnaście. Jedziemy. Już wam raczej ogólnie nie nagram, jak będę na przystanku, ale może jak będę w autobusie, narka.
dziesięć procent ceny i możesz cieszyć się.
O, to jest fajne. Ty,